Dzień dobry kochani, zapraszam na kolejnego vloga. Dzisiaj Sławomir ma urodziny, więc mam w planach zrobić mu małą niespodziankę. O szesnastej jadę zawieźć Kolinka do mojej cioci. Ja pojadę na zakupy, kupię jakieś, nie wiem, ozdoby, balony, torta. Chciałabym zrobić mu dzisiaj taką fajną, wiecie, randkową kolację, tylko we dwoje, w sensie jak Colin pójdzie spać, to usiądziemy sobie przy stole, wypijemy wino, zjemy razem kolację. Przynajmniej takie mam plany, zobaczymy, czy Kolinek będzie współpracować. No i nic, mam nadzieję, że będzie miło, przyjemnie i że Sławomir się ucieszy. My z Kolinkiem jesteśmy już po śniadanku, jak widzicie, zaczynamy poranną zabawę. Super! O nie! Worki na śmieci cię gonią! Uciekaj! Uciekaj! O nie! <laughs> A, o nie, on za tobą biegnie! <laughs> Kolinek właśnie zasnął, ja się trochę ogarnęłam, w sensie ogarnęłam sobie włosy, bo jak widzieliście przed chwilą miałam burz na głowie, teraz włosy wyprostowałam i już jest lepiej. Przygotowałam Kolinkowi na dzisiaj elegancką, elegancką koszulę. Zobaczcie. Taka fajna, elegancka, ale nie sztywna, z bardzo fajnego, takiego przyjemnego materiału i tą koszulę kupiłam mu w Zarze. Do tego, do tego podkoszulka, bo jest naprawdę okropna pogoda. Straszny wiatr, deszcz, także żeby mu nie było zimno. I do tego takie fajne spodnie, też kupiłam je w Zarze. Niby takie eleganckie, ale dresowe. Wiecie, żeby było mu wygodnie, ale żeby wyglądał elegancko w urodzinki tatusia. I Sławomir dzisiaj skończył dwadzieścia pięć lat, a ja za dwa tygodnie skończę dwadzieścia trzy. Także już trzydziestka się zbliża dużymi krokami. Idę, skarbie! Dzień dobry! Wyspałem? O! Wyspałem się? Co tam jest? Mm. Zjemy zupkę? O, o, co to za byk? O, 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 o. <laughs> Nie? Jak to nie? No to dawaj tego smoka. Chodź szybko, urwij się, ubieramy się. Okej. Druga rączka.
Papa.
Papa, tak, pójdziesz potem, papa. Pojedziemy autkiem, papa. Ups, brum, brum, tak. Brum, brum. Tutaj zrobimy cyk. Ło. Ale ładnie wygląda Kolinek, wow. Bam, bam, bam. Ba. Colin, tak ci tego nigdy nie zapnę, wiesz?
Okej, super. Wow, co to za przystojniak! To Kolinek? Kto tak pomaga mamie? Mój mały pomocniczek najdroższy. Wow! Myju, myju? Myju, myju, Kolinek robi? Super skarbie, pięknie. Jesteś najlepszy. Taki kochany jesteś. Tak, zjedliśmy zupkę. Kolinek już ubrany. O! O! <laughs> Kto się wygłupia? O! O! <laughs> O! Co to? Bab! Wow! Ja już sobie zaczynam przygotowywać jedzenie na wieczór. Wymyśliłam, że wiecie, zrobię taki stół jak w restauracji, tak choćbyśmy szli na jakąś randkę i zrobię, kupię takie fajne jakieś ozdobne kartki i zrobię z tego po prostu menu. Napiszę, co będzie na przystawkę, co będzie na danie główne i co będzie na deser. Do tego, tak jak już mówiłam, chyba kupię jakieś wino albo szampana. Także no myślę, że jest to fajny pomysł. I na przystawkę, już Wam mówię, zrobię bruskiety. To jest przystawka, którą zawsze zamawiamy ze Sławkiem, jak jesteśmy w restauracji, bo po prostu bardzo, bardzo ją lubimy. Także teraz przygotuję sobie już pomidora, pokroję go sobie. Na danie główne zrobię Sławkowi jego ulubione danie, czyli żeberka. Sobie zrobię... Tak, skarbie, co się dzieje? Tak, skarbie. Mój najdroższy. Dzień dobry! Na danie główne zrobię ulubione danie Sławka, czyli żeberka. Ja żeberek nie lubię, więc sobie zrobię makaron w sosie pomidorowym z parmezanem. A na deser nie wiem, zobaczę, co będzie w sklepie. A ty co? O nie.
Nie.
Dawaj tą kamerę! A! Znowu ucieka z kamerą! Colin, zrobisz bam! Tak, obrałam sobie pomidorka ze skóry, będę go kroić w małą kostkę. Później będę dodawać do tego oliwę z oliwek, sól, pieprz, świeżą bazylię, ale to później Wam pokażę. Na razie tylko będę kroić pomidora, żeby już mieć, wiecie, mniej do roboty później. Zobaczcie, pomidorki wyglądają tak. Dodam tu teraz oliwy z oliwek, pieprzu, soli i później na koniec dodam świeżej bazylii, dlatego że teraz jej po prostu nie mam. Muszę jechać do sklepu ją kupić. Tak, my jesteśmy gotowi z Kolinkiem. Idziemy, papa, tak. Jadę zawieźć Kolinka do cioci.
E, jadę na zakupy, potem jadę do domu. Jestem już po zakupach i troszkę się przeraziłam, że tyle czasu mi to zajęło. Myślałam, że szybko to załatwię, ale niestety nie. E, musiałam przełożyć klientkę o pół godziny, bo po prostu się nie wyrobię. Jest siedemnasta, mam godzinę czasu, czyli do osiemnastej, żeby wszystko ogarnąć, zanim Sławek przyjedzie. No nic, zaczynamy. E, zacznę sobie od obrusu, bo, bo to mi po prostu zajmie najmniej czasu. Ulubione żeberka Sławomira. Był tylko taki obrus, więc wzięłam taki. Chciałam biały, ale nie było. W sumie szary nawet nam tutaj będzie pasować do zasłon i do... i do kanapy. Oj, trochę za duży. O matko święta. O matko święta. Okej. Nie, nie, tak nie może być, to jest żenada. Jak to wisi. E, tutaj wzięłam taki, takie drewienko na przystawki, czyli na te bruskiety. Tutaj cztery bruskieciki położę na to. I wiecie co wymyśliłam? Że te balony będą wiszeć w powietrzu. Jeszcze nie wiem, czy mi się to uda, czy taśma jest na tyle mocna, że to utrzyma. Trochę przy tym roboty będzie, ale myślę, że fajnie to będzie wyglądać, jak będzie tych balonów dużo. Także nic, biorę się do roboty i zobaczymy, jaki <laughs> będzie efekt. Na razie wygląda to tak. Uważam, że wygląda to naprawdę spoko. Zostały mi jeszcze srebrne balony, więc zrobię jeszcze te srebrne. Ogarnę tu te blaty, wezmę stąd te kurtki, by nie było tak wszystkiego tutaj nawalone. I mam jeszcze, co ja mam? Aha. I mam jeszcze takie złote balony. dwa i pięć, dwadzieścia pięć. Także też je jeszcze nadmucham i zobaczę, gdzie je dam. Dobra, zobaczcie, tak wygląda efekt końcowy. Myślę, że z tymi balonami to był naprawdę mega fajny pomysł. Tutaj mamy stół, jeszcze nie do końca gotowy, bo jeszcze będą świece i wiecie, te przystawki i tak dalej. Zobaczcie, tutaj dałam te balony dwadzieścia pięć. Taką miałam wizję na to. No i nic, tak to wygląda. Tutaj mam jeszcze, zobaczcie, świeczuszki dwadzieścia pięć. Idealnie się wyrobiłam, bo zostało mi osiem minut. Zaraz mam klientkę i później będę pokazywać Wam te wszystkie dania, które przygotuję Sławomirowi. Witam serdecznie. Jak niespodzianka?
Solenizanta.
Tak?
Super.
Cieszysz się?
Udało się, tak.
Tak.
Bardzo się cieszę.
A opowiedz teraz, co jeszcze się stało w twojej urodziny?
No, pokażę wam. Dostałem prezent. Dostałem prezent. O, jak Wikusia ładnie zaparkowała.
Co? Mhm. Czekaj. O, czekaj, czekaj.
I jakaś pani całkiem przypadkiem Obdarła cały samochód.
Ej, ale nie, bo to będzie na mnie, że ja krzywo zaparkowałam, ale wiecie, o co chodzi? Bo zobaczcie, tutaj jest słup. I tutaj nie da się inaczej zaparkować, czyli trzeba stanąć na tej linii. Tak, trzeba stanąć na tej linii, żeby nie, wiecie, żeby nie walnąć o słup, więc żeby nie było, ja zaparkowałam właściwie. Pokaż jeszcze raz ten słup, żeby nie było na mnie, rozumiesz? Zobaczcie, tu jest ten słup.
Dobra, no ale to dziecko. Colin mały.
Jakie dziecko.
Przecież Colin jak wysiada się, to też trzeba dalej do słupka i tak stanąć. Więc to był mój najlepszy prezent dzisiaj. <laughs> Ale aż szkoda.
Masakra. No. Dobra, ale wszystko będzie załatwione na szczęście. Uczciwi ludzie i przyznali się do błędu. Dobra, teraz zaczynamy. Przystawki. Bruskiety. Twoje ulubione. Dobra, już się nie stresuj. Sławomir, nie stresuj się już. Proszę bardzo. Bruskiety jako przystaweczka. Mm. Ej, jeszcze świeczkę zapomniałam.
Czekaj na bliski.
Tutaj drinka zrobiłeś, tak? Zapomniałam kupić wino. <laughs> Więc mamy tutaj drineczki. Dobra, ja już zaczynam, bo jestem głodna, nie będę czekać na ciebie.
Zdrówko.
Zdrówko, krówko. <laughs> Przeczytaj menu. <laughs> Co tam mamy?
Mamy przystawka bruskiety pomidorowe.
Mhm. <laughs>
Danie główne żeberka, ziemniaki i sałatka.
Mhm.
I deser jest Wikusia.
<laughs> Ja jestem na deser.
Mm, tu jest deserek, zobaczcie.
<laughs> Nie. Tak. To ja. Proszę bardzo. No nie, nie, nie na talerzu. Danie główne. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Życzę smacznego.
Dziękuję.
Co?
Bardzo pyszne.
Co chcesz sobie dmuchnąć?
Nie, te świeczki dmuchnąć.
<laughs> Dobrze. To dmuchnij sobie te świeczki, synek.
No ale weź mi je włóż i podpal.
Ej, ty się nie rozpędzaj, kolego, bo twoje urodziny zaraz się kończą.
Ja chcę gotowy torcik, ja mam urodziny.
I moja dobra dusza też.
Jasne.
Dobra. Sławomirek.
Moje życzenie.
Mhm. No i z czego ty się śmiejesz? Hmm. Okej, brawo! Wszyscy robimy brawo! Wszyscy robimy brawo!
Kalinek śpi.
Jakiej żony? Jakiej żony? Dziadek, jakiej żony?
Dziękuję bardzo za życzonka.
Dzie- dziękuję panie Władku. Tak, tak, tak. Panie Władku, kiedy... kiedy...
No. Dzień dobry, dzisiaj drugi dzień y, nagrywania. Y, wczoraj zjedliśmy kolację, wypiliśmy, y, wypiliśmy sobie po drinku, poszliśmy spać. Y, Kolinek w sumie dał nam pospać, bo obudził się dopiero o dwunastej w nocy. Wow, super dziubdziul! Baloniki są? Co tutaj się stało? Co tutaj się wydarzyło, skarbie? Nie chcecie widzieć tego syfu za mną. Wszystko muszę zaraz ogarnąć, bo zawsze właśnie robimy tak, że zostawiamy wszystko na wieczór i rano ja wszystko sprzątam. Bo wieczorem już po prostu nie chcemy hałasować, jak Colin śpi, bo Colin ma naprawdę strasznie płytkie spanie. Także poważnie wam mówię, my musimy chodzić na palcach. Dosłownie musimy chodzić na palcach, żeby go nie obudzić wieczorem. Teraz tak, słuchajcie, no musimy, muszę dzisiaj jechać do e, mechanika, żeby sprawdzić, na ile wycenia szkodę, którą pani wczoraj e, zrobiła w naszym aucie, no bo no, szkoda jest dość konkretna i jadę dzisiaj właśnie do mechanika z tym formularzem, który wczoraj tam wypełnialiśmy z panią, e, żeby mi sprawdził, żeby sprawdził po prostu, na jaką kwotę wycenia szkodę. Jestem bardzo ciekawa, na szczęście my nic nie musimy płacić, całą szkodę pokrywa jej ubezpieczenie. Tak, my jedziemy do mechanika sprawdzić, na ile wycenią szkodę. Sama jestem mega ciekawa, także no, jedziemy, nie Colin? Zobaczymy, co powiedzą. No. Wróciłam właśnie do domu i szkody wycenili nam na tysiąc euro, więc będziemy to musieli teraz załatwiać z ubezpieczalnią.